Siema widzowie, witam serdecznie, z tej strony oczywiście Natural. Dzisiaj znajdujemy się oczywiście na najlepszej stronce, jest to CSGO Skins. Dorzuciłem tutaj dodatkowego skina, widzowie, i te jeszcze wszystkie skiny są do wygrania. No wstęp jest naprawdę cheap, więc jeśli widzowie chcecie wesprzeć takiego kota jak ja i przy okazji zgarnąć sobie skinka tutaj, któregoś z tych, zapraszam. Tutaj wpisując kod Natural, 10% bonusu przy doładowaniu, 2,10 zł na farta, plus szansa na zgarnięcie jednego z tych skinów. Zapraszam serdecznie, zostawcie łapkę w górę, a ja przechodzę do odcinka. Siema widzowie, witam serdecznie, z tej strony oczywiście Natural, z ludźmi tutaj kochanymi jest Ciastko,
Ludźmi.
Jestem, dzień dobry.
jest Michał, jest Andrzej Wazon.
Siemano.
Cześć.
I co widzowie? I będziecie mieli szansę wziąć udział w giveawayu zajebistym, polecam serdecznie, pamiętajcie o tym. A ja co? Przechodzę tutaj do...
Że powiesz, że będziemy mieli szansę na wyruchanie szympansa, nie?
<laughs> Nie, już zapomniałem o tym wyruchaniu szympansa.
<laughs>
Przechodzimy widzowie tutaj do Underdoga, wiadomo, Underdog musi być.
Teoria naturalowa.
Coś takiego innego teraz damy, coś takiego innego.
Pierwsza zasada dynamiki murzyńskiej.
Zapraszam panowie tutaj, a wy widzowie zostawcie łapkę w górę, wbijcie do chłopaków, dajcie suba. I kurde, i tyle, nie?
I tyle!
I oglądajcie. Ciastko, proszę cię, wbij do bitwy.
Jestem, jestem, jestem. Stary, nic. Wszystko jest sick.
Nic się nie martw. Znaczy martw się, bo cię kurwa dojeżdżam za ten nóż.
Powiem tak, widzowie, no. Ostatnio nam idzie bardzo dobrze, ale no zobaczymy, jak nam dzisiaj. Oj, oj, oj,
O,
No idzie ci
oj,
bardzo dobrze.
bardzo dobrze, natural.
oj, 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 oj,
I to jest bardzo
Wspaniale. I
oj.
dobrze.
dwójeczka.
Mr. Icarus, Mr. Icarus fell. No niestety.
O.
Ale to jest i tak bitwa <laughs> Dygasik też tutaj musiał się dopchać. To jest i tak pod ostatnie dwie skrzynki, o tak no. Ale ja i tak już nie wygrywam, to jest oczywiste, wiadomo.
O, dobrze, że nie będą pod ciebie.
Backpella dropisz, wariaciku.
Flipik. I co tutaj jeszcze?
No Michałek nie chce jeszcze chapnie dobrego.
Co tutaj jeszcze będzie?
Ale
No i
No, kasztaniak, kasztaniak, no ale no.
kakarakus.
No ale co, no ale co, jest jak jest,
Jest
ja robię
nie?
jak jest, jest jak jest.
same bitwy, ale tylko inną skalę w zależności od kwoty, jaką potrzebujecie.
Darmowa skrzynka do otworzenia, jakbyś Michał.
Już musicie określić kwotowo.
Za siódemę, za siódemę. I zobaczymy, co tam stworzysz. No mam nadzieję, że coś, kurde, wiesz, takiego fajnego, fajnego, fajnego.
Nie, ja cały czas lecę z tym samym, tylko mówię, zmieniam skalę.
Tak jak my. Będzie Steampunk, będzie Water i będzie Ruthless pewnie. Tak obstawiam.
Tak, i moja, i toksik.
Ewentualnie Toksika jeszcze mogłeś tam wcisnąć.
No i toksik na koniec, no dlatego 7,5 będzie.
No dobra, no to jest dobra, to jest dobra batla. To są dobre skrzynki ogólnie, nie?
Moje ulubione i śluba.
No według mnie Raflesy są najlepsze, nie? Waterki są spoko, ale z Raflesów lepiej dają moim zdaniem.
Bo z łoterków masz tak, bajoneta, M9, nie? Albo Poseidona, a z Raflesów masz Karambita, Butterfly'a i jeszcze masz tego jakiegoś Huntsmana, no.
Mhm. No. I Butterfly'a. I Huntsmana. No, no, no. I lepiej jakoś tam, nie wiem, kurwa. Rzuć rycerzyka, rzuć rycerzyka na trójeczkę.
Dla mnie, no.
Na trójeczkę gówno leci.
Na trójeczkę. Stiletto dla Michałka.
Nie, właśnie nie będzie, wiesz?
No to chociaż, nie wiem, Butterflyka, Karambita, kurwa.
A tu Raflesik. O kurwa.
Michał, Michał pod ciebie, Michał pod ciebie tutaj.
Chyba się skończy pas skrzynek.
Nie, nie, tu jest na spokojnie.
Nie, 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 one...
O.
Kurde pana to tej imu, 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 imu.
No sypie, sypie.
I mój,
I mój, mój, mój,
I mój,
mój.
mój.
mój, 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 mój.
Dwóch poznaniaków.
Ty kurwa krowa jesteś, kurwa, czy się... No.
Poznaniacy tutaj chapią się, chapią się, proszę państwa. O, na podbiteczkę za dwójkę.
Murzyniacy też się chapią.
I ta
No stary, co to
Au.
skrzyneczka zawsze może zmienić.
jest? Co to jest, Michał?
Piękna, piękna.
Kurwa, jak dokręcił pod siebie.
Kurde, no. Dokręcił. Ładna bitwa i pod niego, nie?
No to samo?
Ale no, jak dla mnie może być, ale ten...
<laughs> Nie. Za ile?
Na Raflesa zawsze można liczyć, no nie? Znowu za siódemę, znowu za siódemę.
Znowu zasiadamy.
To tak i zakręcimy trochę.
Tak o, no spokojnie, nie? Ale serio, Rafles widzowie to jest to, nie? Ja polecam tą skrzynkę, tak szczerze, no.
To jest to. This is it.
This is it, this is it, Dygas, no.
Teraz tak, jak Rafles polecasz, to zobaczymy. Chuj, chuj wielki z tego będzie teraz pewnie.
Raflesa polecam, no. Nie, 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 teraz, stary, na tą skrzynkę zawsze można liczyć, ja tak uważam, nie? Ona zawsze, kurde, coś tam zawsze skapnie. Dwójka wolna, Dygas, dwójka
Dwójeczka, Andrzejku.
Idę, idę, sprzedawałem.
wolna. Nie pij tej kawki ze śmietanką.
Nie piję.
Beczkę.
To ja kupnąłem, walnąłem kokilką, walnąłem o talerz.
No. Dobra, Huntsmanik dla Michałka tutaj, panowie. Panowie i panie.
Ulala.
O, ciasteczko też nadziane.
O,
Widzicie na te skrzynki?
I teraz dla Murzynka.
Na te skrzynki zawsze można liczyć, kurwa. Zawsze, zawsze coś skapnie, kurwa.
No to niech ci skapnie.
No ale stary, tobie skapnie i ja to zgarniam. To jest bitwa pode mnie, to jest bitwa pod
Pytka ci skapnie chyba.
Ale...
trójeczkę. O, co tam ciastko, ale... <laughs>
Nic, kurwa, bo...
No mów.
Musisz, kurwa, musisz te underdogi, stary, wciskać.
No stary, no musisz. O, tak, pięknie ciastko, pięknie. Dygas!
No dropnij, dropnij.
Weź coś rzuć do puli, stary. O, dziękujemy.
O, i jeszcze butterfly naturalka, no.
Dziękujemy, panie Dygas. Dygas Dyson.
Weź zamknij już ten kurwa pysk parszywy.
Dziękuję.
O, o, o!
Kurwa, ale to nie da rady, bo to karambicik. Kurwa, Michał!
No co?
Ja pierdolę, nie zauważyłem, że Michał jeszcze tam
Jak nie da rady?
No,
siedzi.
Jak nie da
Ja
teraz to zauważyłeś,
rady, kolego?
pierdolę.
Michałku. Teraz to zauważyłeś.
O kurde, ale ładnie, ładnie.
Natural nic nie wygrywa, nic.
Ładnie.
Nic, nic.
<laughs>
A tu ja tu widzisz, jak miotam tutaj, under, bo tutaj to.
Dobra.
Teraz normalak będzie.
Za ósemaka, za ósemaka. Nie, ale raflesy ładnie, naprawdę one to są... Kurwa, nie będę ich tak chwalił, ale to są naprawdę dobre skrzynki, nie?
Kurwa, dziewiątka wyszła.
No może być dziewiątka, może być dziewiątka, widzowie, jak coś to mamy.
To był underdog teraz, nie?
Ta, był underdog.
Ta, był underdog, teraz
Mamy
No to teraz
normalak, stary.
jeszcze tutaj do sprzedania, więc na spokojnie, na spokojnie, coś się jeszcze może tam chapnie, nie?
myklak. Manipulation. I masz budżet do jebanka, no będziemy go szarpać.
Mam, jest budżetowo, no stary, mówię ci.
On ma budżet do jebanka, on ma dupę do jebanka, stary, on wszystko ma.
Ostatnie dni to było dobrze tutaj skapało, nie? Ale no dzisiaj to jest tak o, dzisiaj to jest tak o. Michał, trzy bitwy pod rząd wygrał.
Ale bo się skończyło, wiesz?
Ty już natural swoje nachapałeś i
Swoje
Trzy co?
wystarczy.
Ty
nachapałem, ta?
Tak?
będziesz, że Michał co? Trzy powody?
Trzy bitwy wygrałeś pod rząd.
A.
Trio, ta.
Tak? Nie. Dwie.
Trzy, chyba trzy, stary.
Nie, to jest trzecia, którą wygram.
No.
Nie, nie, nie wygrasz.
Spada.
Na razie Dygas się tutaj, kurwa, kisi. Kurwa mać
O!
O
jak da!
O.
kurwa!
Ej, ale dało tej.
Nie no, dzisiaj to ja
Rzuć nożyk,
Ja
bitwy w sztosie, kurwa.
nożyk, rzuć nożyk!
pierdolę.
Patrz, i ciastko to wygra, pies.
Ciastko, ta, nie!
Nie.
Nie, o,
Nie, kurwa,
Ja
nie.
stówka!
pierdzielę tej!
O.
No co, no battle nakręciłem najlepsze na razie, no nie ma co pierdolić.
No dobra, dobre battle. Kurde, myślałem, że tym Tigerem tufem go chapnie, a tu Dygas za 8,5 jakbyś mógł i to taką dłuższą trochę jakbyś mógł zrobić, ale z pierdolnięciem, dłuższą, ale z pierdolnięciem, stary.
Ale dobrze, że się wypierdolił. Nie, to może być bez pierdolnięcia.
No dobra, no to daj te procentówy już, niech będzie, kurwa. Już wiem, że tam się to szykuje, kurwa, już się grilluje.
Ty chuja wiesz.
No nie, raz.
Co?
Za ile? Za 8,5, tak?
Za 8,5, rzuć tam coś.
Kurwa mać, tu wymyślił.
Rzuć tam coś na warsztat, stary.
Ale bity dupcyn, kurwa.
Wymyślił tu
Ale dobra bitwa teraz była, nie?
Tak?
Tak. Konkreciara.
Majka to firma, kurwa, mówię ci.
Ale Dygas tam, kurde, miesza, nie?
Mieli, mieli, mieli,
Paruję, no.
Miesza,
stary.
Mieli, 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 cała ośka zapierdala.
miesza. No kurwa, dobra.
Ale gówno.
No to patrz.
No ciastko, co mówisz?
To może być dobra bitwa.
Nie, to może być w porządku, tak szczerze.
Ja mówię, że dużo będzie gówno, chuj.
Dobra, ja za piątkę dropnąłem, wiadomo, kurwa.
Kurwa, dobra, ja pierdolę, ja tak...
Dzięki Dygas, dzięki Dygas.
Ty dygas, a ty kurwa ziomal, ty.
Spoko.
Dygas to
Pierdolony, kurwa,
Spoko.
ziomal, ja ze mną gibona.
piżmak, kurwa.
Patrz, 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 no.
Ja pierdolę.
Płata to kurwa, 25.
Dobra,
O
O, Michał
Michał
kurwa.
też ma fajnie, fajnie.
też. No.
Nie ma Michał, Dygas pod siebie zrobił?
Dobra, dzięki Dygas, dzięki.
Nie no, a dygas to elegancki gość, z elegancika mu popadnie zrobię.
Kurwa, ale dropi tej.
Ej, dzisiaj jakiś dobry dzień kurwa jest.
A jakby mu normalaka, jakbyś mu normalaka zrobił, to był taki konkreciak, że chuj.
No.
Ale co, bez normalaka nie jest konkreciak?
No jest, jest konkretnie.
No jest, tylko że natura by był wtedy happy, a
Ej.
A chuj w tego naturala, człowieku.
tak to dobrze, bo go dymamy.
Ej, patrz, z każdej skrzynki mi prawie coś dobrego coś fajnego dropnęło, no.
Grzechu, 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 ri, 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 ri.
A ten Emerald Dragon w Factory New, on wygląda gorzej niż ten bez Factory New.
Pa, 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 pa.
Nie, za mało, Michał, za mało.
Nie, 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 nie,
Dwa.
O kurde, też dobra bitwa, też
Michał, nie, nie, nie. Nie tak, nie
Nie,
dobra bitwa.
tak.
za ósemkę to dojebana bitwa.
No, dobra Dygas, dziewiąteczka, dziewiąteczka prosimy tutaj.
No i tak se oglądasz
A ja mówiłem, że będzie dojebana.
Mówiłeś?
natural. Nazwij ten odcinek jest, dostałem kakoldem, ruchają mi skrzynki.
No jest ostro, nie?
Jest ostro, ale ja nadal mam nadzieję, stary, że coś chapnę tutaj.
Ale ty możesz mieć nadzieję tylko.
25 tysięcy złotych.
Nabić cię na rycerzyka, czy co?
Stary, dawaj tego rycerzyka, dawaj tego rycerzyka, stary, ja...
Dobra, zadychę.
No dawaj, dawaj rycerzyka, stary.
Nabijam cię na rycerzyka, ty kurwa pedaliarzu pierdolony.
Ja spokojnie, stary, będzie dobrze, nie?
Kurwa, nie da się na tą trójkę siąść, już się...
Nie no, na trójkę, kurwa.
No nie da, a co ty byś chciał na trójkę, człowieku?
Na trójkę to musisz kampić, kurwa.
Weź!
Stary, ale ja od razu kliknąłem i już był zameldowany tam.
Weź!
No bo to jest,
O,
O, dobra,
kurwa.
nadziałem się na rycerzyka.
sam się nabił, ale mnie nabił na rękawice, kurwa, to jest niedobrze jest, widzowie,
Ale na rycerzyka też cię nabiję.
Na
nie?
Nabiję cię.
rycerzyka natural oczywiście.
No bo kurde, te rękawice to też zrobiły małą przewagę taką.
To jest mój dzień i Dygasa, my tylko zgarniamy.
Nabiję cię na rycerzyka.
Wiesz, no i kurwa, Dygas, pieprzone rękawice twoje, nie?
Ale ty jeszcze
Jeszcze
Ej,
O,
rycerzyka
stiletto.
stiletto
popatrzcie, jest
dostaniesz.
jeszcze.
rycerzyk, nie? Najcik i jest paladyn. Teraz dopiero widzę, że jest paladyn.
A gdzie?
Jest
A dobra,
No,
paladyn.
no Royal,
jest.
Royal Paladin jest, no.
widzę, widzę. Chyba jeden rycerzyk tylko będzie, nie?
Co ty pierdolisz w ogóle? Teraz no, na trójkę jeszcze dwa lecą, kurwa.
Chyba tak, stary. Nie, na trójkę już nic nie może spaść, stary.
Ja na dwójeczkę.
Na trójkę.
Nie, nie, nie.
Stiletto. No mi same rękawice daje, nie? Same rękawice.
Bo zimno ci będzie nie było rączki.
Michałek. Ale no pod ciastka chyba, nie? No chyba, że teraz ciasteczko będzie rycerzyk. No nie będzie rycerzyka.
Teraz będzie rycerzyk, teraz będzie.
Ja stary nic nie dropię.
Dla murzynka. Niech ma.
O,
A
O kurwa.
dla
O, dla
jednak dla Michałka.
Michałka.
Michałka rycerzyk jeszcze.
Ciastko jeszcze tutaj się ten, ale...
Każdy kurwa chapnął, tylko nie murzynek, no.
No tak, ja nic nie wygrałem.
No i git,
Dobra,
Ile chcesz
no i git.
ciastko.
natural?
How much you want? How much you want? Zrób przedlaściaka, co? Ale takiego dłuższego jakbyś mógł. Ja sobie tu sprzedam, no bo no wiesz.
No bo co, kurwa, no bo co?
No bo co, no stary, no bo właśnie, no bo...
Za dychę jakoś, czy za ile?
Może być za dychę, może być za więcej, no jak uważasz, stary? Tak, żeby było dobrze, wiesz?
Dobra, będzie za 11. I robię normalaka.
Patryk, ja tu sprzedałem, no trochę i temu sprzedałem, więc jest dobrze, no ale jest chujowo, bo nic nie wygrałem i to jest ten problem. <clears throat> Four, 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 Michael, four. Michael Scofield.
Riptitki na rozgrzewkę, wiesz?
<laughs> Riptitki na rozgrzewkę, no okej, no. A w ogóle kiedyś wypadło coś fajnego z tych riptitków, czy nie?
No.
Ciastkowi odbyt.
Lecą przecież z nich kosy. Takie droższe.
No lecą kosy, ale takie...
No droższe lecą, lecą.
No, no.
Lecą, lecą, ciastko widział na YouTubie.
Ja tylko, że pościek skrzynkę, nie wiem, coś pierdoli, że to ten.
O, może teraz, może teraz.
No.
Ja tutaj lecą, za paręnaście koła była chyba parę razy kosa.
Tak, tak, ciastko widział na YouTubie, stary, jak radyjka
<laughs>
A, i ty nie grasz w kasynie, no, to
słuchał.
Była, jak była, to okej.
wiemy.
No to zobaczymy, no to zaskocz nas, Patryk, czymś, kurwa.
Ale czym on ma cię zaskoczyć?
No stary, no czym? Czymś fajnym, stary. O, może teraz, może teraz. Kurwa,
No.
<laughs> Ale dla ciebie tylko koreczki, stary.
koreczki! Ale żeś dał, kurwa, ale żeś dał, nie?
Dla ciebie tylko koreczki.
Żeby ci się mobilny odbyt trzymał i nie pękał, kurwa.
<laughs> Stary, ale to miało być kosowi. O, może teraz, może teraz? O, tak.
O!
Tak, tak, teraz.
Same ja wiem, że tego nie wygrałem.
I tak tego nie wygrasz.
Ja <laughs> się już domyśliłem, stary.
Klątwa murzynka.
Same dobre kosy, nie? Same świetne kosy tutaj.
No bo peszek był stary, no a to tania skrzynka jest. Spokojnie, dopiero teraz się rozkręca.
Tak? No dobra, to niech da.
Ale nie dla ciebie, nic dla ciebie.
Okej. Kill confirmed. Teraz, teraz.
2
Nie dla
No.
złote dla
Pik twojego
murzynka.
Michała.
dropa.
Ale kurwa bitwa jest kurwa dożyłowana.
<laughs> Jest Kotowicz, no
Ja pierdolę, ale Kosowicz.
jest Kotowicz, to jest Kotowicz, stary. O, Dygas.
O, Boreal Forest, chuj.
O kurwa mać, 4 złote nad ciastkiem tej.
Pa.
Ja pierdolę, Dygas. Nie, Patryk.
Nie, Rysiula, ale chujowa bitwa strasznie zameldowała się.
Dygas.
No.
Nie. Tak, Dygas.
Jeszcze, kurwa, co tu się...
<laughs> Jeszcze ja to zgarnąłem.
Aha, dobra.
<laughs>
Dobra, Dygas, zrób laściaka za 20. Proszę cię. Ja sprzedałem, więc mogę tutaj do końca. No ewidentnie chłopacy rzucili na mnie klątwę i tyle, nie?
Powiem się Denisowi, że sprzedał.
Dobra, to ja wrócę do macierzy.
Wróć do macierzy, Dygas.
Pierdalaj.
I... <laughs> A co to będzie?
Już wiem, co to kurwa będzie.
Nie wiesz, Michał, co będzie?
Ja uważam, że będą ametysty mieszane z czymś, zwykłe, bez nabuszcia, bez tego.
Beast? Ja uważam, że będzie Beast. O kurwa, Dygas tutaj tego bym nie przewidział, tego bym nigdy nie powiedział na przykład, nie?
O!
Dobra, dawaj Patryk na dwójaka.
Jestem, tylko ty mi zawsze mnie podsiadasz, moje miejsce.
Ale człowieku, trójka to nie jest twoje miejsce, chłopie, trójka to...
Dobra, Murzynek wygra teraz. Teraz Murzynek wygra.
O kurwa!
<laughs> Murzynek chuja
Murzynek nic nie wygrywa, nic nie
<laughs>
wygra.
Ja pierdolę,
wygrywa.
Natural, ale cię walimy w kukuryku dzisiaj.
kurwa.
Natural już musi do końca bitwy oglądać, kurwa, z myślą, że nie ma potencjału już.
<laughs> No ja sobie już założyłem te ręce na łeb.
A ja ci kibicuję, wierzę, że każdy z nas dropnie i nas wyrucha wreszcie.
Tak, na pewno, na pewno.
Jedz natural bułeczkę jakąś.
Nie.
Potęga przyciągania, sztuka afirmacji.
Dzisiaj nie ma bułeczek, dzisiaj nie ma bułeczek, stary.
Idź do kaktusa, natural, idź, idź.
<laughs> Ja zakładam ręce na łeb i oglądam to, no. Co mam powiedzieć.
Że to jest ten odcinek, gdzie on sam wpierdala na swoim odcinku, bo się zapomniał.
Też muszę go zobaczyć, no.
<laughs> Będzie chyba jutro, będzie jutro.
A na czym to było?
Chyba.
A co to była za gierka?
No te, supermoce, supermoce.
Brain? Nie.
<laughs>
<laughs> Ale ja na pewno jeszcze gdzieś indziej też jadłem, kurwa, bo ja, no co?
No jajco, nie?
No jajco, nie? <laughs> No chujów co, nie?
No chujów to.
No, tylko wiadomo, ja dropłem.
Kurwa, oprócz tej jednej naklejki na razie nic nie poleciało ciekawego.
No.
Ciastko, kurwa, uspokój się, uspokój się.
Kurde, no bo to było typowe, kurwa, usadzenie mnie i tyle, nie?
No tak, żebyś wiedział, że jesteś usadzony.
<laughs> Ja pierdolę.
O kurwa.
Jeszcze ciastka usadzę, bo pierdoli człowieku.
Michał.
No.
<coughs>
No wy macie bardzo wyrównanie, nie?
Nie, nie, ciastko jest usadzany.
Usadzony.
O, teraz ciastko.
O, już właśnie.
No właśnie, wysadził mnie Dygasiński.
<laughs> Wysadził cię to?
O kurwa.
O kurwa, dobra, kurwa, jest szansa, widzowie, jest szansa.
O! Co ty pierdolisz? Jaka szansa, kurwa?
Dajcie Dygasowi Titana,
Jełopie, jełopie, jaka
O, już po
kurwa,
szansa,
szansie, kurwa.
dajcie Dygasowi
kurwa?
Nie, no ty
Co ty,
Titana.
naturalnie przesadzaj już.
kurwa, masz w głowie?
Daj, patrz,
Pato!
Co ty, kurwa, masz w głowie?
kurwa, kurwa, Dygas, drop, kurwa, drop.
Pierdalaj, kurwa!
Drop, kurwa, tego Titana.
Natural, potęga przyciągania, natural. Musisz, kurwa, wejść,
Drop
Nic, murzyn, nie
wygrywa.
tego Titana, kurwa,
wygrasz! Potęga przyciągania!
O kurwa.
patrz, kurwa.
Przyciągnę tego do mojego chuja ewentualnie, kurwa, jak go w mordę będę
Dobra, kurwa, jak dosypało na koniec, ty!
Ja pierdolę, nie wiesz, chłop pod siebie bitwę zrobił, nie?
ruchał. Tak, otwieraj pysk, będę się spuszczał.
A ładnie
Chłop
Ale on
zdymało.
pod siebie bitwę.
wszystkie pod siebie.
Dobra, niesamowite, nie?
I coś, kurwa, ciastko będzie pierdolił na temat moich bitew, kurwa.
Ej. Mocna bitwa, mocna bitwa.
Na temat moich bitew będzie taki wsiór ciastkowy pierdolił, kurwa.
Dygas nas usadził na Titaniku. Taki będzie
<laughs>
Titaniku, to?
<laughs> taki będzie ten. No dobra, widzowie, co mogę powiedzieć? No ewidentnie chłopacy na mnie rzucili jakąś klątwę. No nic się nie dało zgarnąć, ale bitwy były fajne.
A, wszystko my, kurwa.
Co, zapraszam do giveaway, używajcie kodu Natural i zapraszam do chłopaków, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, na razie,
Cześć, chłopie.
Elo.
cześć, cześć.